Spotka Wiktorię Ukrainkę <laughs> w drodze i plus do tego jest.
Ale mam koleżankę Lidię z Ukrainy. Odwiedziła nas. Ma 70 parę lat, taka pani Lidia z Ukrainy, z Lwowa.
Tak?
Ale fajna babka, taka energiczna. Mówi, jak przyjadę do Polski, to ci ulepię pierogów. <laughs> No. Ale fajne wideo będę miał na pamiątkę.
Bardzo mi się podoba, że ty do wszystkiego po prostu z humorem się odnosisz.
No trzeba się cieszyć z życia.
Dziękuję. To ja,
Życie jest za krótkie, żeby narzekać.
żeby każdego razu po prostu być złosnym na to życie.
Aha. No. Oczywiście są w moim życiu momenty, kiedy czuję się zmęczony, bo dużo obowiązków, bo praca, wstawanie rano, siłownia, psy, jeszcze jeżdżenie na rowerze, czasami nie mam siły, ale z reguły to jestem człowiekiem, który lubi ruch. A lubi pani jeździć na rowerze?
Tak.
O, fajnie.
Słuchaj, ale ja nie rozumiem, czego my wyszli stąd, kiedy tam jest moi, tam ja może siedzieć tam.
Ale nie ma miejsca, chodzi o to, że wszystkie wagony inne, tam była rezerwacja siedzeń. Oni mieli kupioną
Ale ja też kupiona, u mnie też bilet kupiony.
na to siedzenie?
No.
Nie. Nie wiem właśnie. Oni chyba wcześniej kupili. Bo ja się pomyliłem, bo ja miałem innym pociągiem jechać tamtym czerwonym, no ale popełniłem błąd.
No to widzisz, ja za tobą poszła po prostu, bo to jak ty jedziesz, każdy ma ciągnąć za swoją.
Aha. <laughs> Może to nie przypadek, bo pan... Może to nie przypadek. <laughs> A fajnie, za niedługo Wrocław, to mnie cieszy. No moi drodzy, zbliżamy się za niedługo do stacji Wrocław. Muszę oszczędzić baterię na inne tego typu przebitki.